Skończone. Skończyło się. Kończy się już. To chyba się już kończy. Ziarnko do ziarnka po jednym, aż nagle któregoś dnia jest stos. Mały stos, niemożliwy stos. Nie można mnie już ukarać. Pójdę do kuchni, 3 metry na 3 i będę czekał, aż zagwiżdże na mnie. Świetne wymiary. Oprę się o stół, będę patrzył na ścianę, grał i czekał, aż zagwiżdże na mnie.
Klo! Klo! Nie ma. Jestem sam. Co za sny.
Moja papka.
Daj mu papki.
Nie ma już papki.
Nie ma papki? Słyszysz? Już nigdy nie dostaniesz swojej papki.
Słuch nam nie osłab.
Co?
Słuch nam nie osłab.
Masz mi jeszcze coś do powiedzenia?
Nie.
Zastanów się. No to idę już sobie.
Możesz mnie... Chwileczkę, nie chcesz sucharka?
Wyjrzyj na ziemię przez lunetę.
Widzę. Widzę tłum rozszalały. A niech to, jednak co luneta, to luneta. Już mam środek owadobójczy.
No to ładuj jej!
Bestia!
Załatwiłeś ją?
No tak jakby.
Stare pytania, ach nic im nie dorówna. Stare pytania, stare odpowiedzi. To już koniec, Chloe. Nie potrzebuję cię już.
Twoje szczęście. Odchodzę.
Powiedz coś, nim odejdziesz.
Nic nie mam do powiedzenia.
Kilka słów, które mógłbym sobie powtarzać w sercu.
W sercu.
Tak, tak. By z całą tą resztą, z cieniami, z szeptami, by z tym złem skończyć. Chloe nigdy nic do mnie nie mówił. Aż na koniec, nieproszony o to wcale, przemówił. Powiedział mi coś od serca.
Od serca.
Kilka słów od serca.
Śliczny ptaszku, wychodź z klatki, leć gdzie miła ma przebywa. Uwij gniazdko, miej staniku, mów, że z nudów się uzrywam. Śliczny ptaszku, wychodź z klatki, leć gdzie miła ma przebywa. Uwij gniazdko, miej staniku, mów, że z nudów się uzrywam. Powiedziano mi, to właśnie jest miłość. To, widzisz, jakie to proste. Powiedziano mi, to właśnie jest przyjaźń. To, zapewniam cię, nie musisz już szukać. Powiedziano mi, no to już tu. Zatrzymaj się, podnieś głowę i spójrz na całe to piękno, na ten porządek. Powiedziano mi, no, nie jesteś przecież zwierzem. Pomyśl o tym trochę, a zobaczysz, jak wszystko stanie się jasne i proste. Powiedziano mi, wszyscy ci śmiertelnie ranni z wielką pieczołowitością są leczeni. Lecz czuję się już za stary i nazbyt daleki, by wyrobić w sobie nowe przyzwyczajenia. Dobra, więc nigdy się to nie skończy. Nigdy więc nie odejdę.